Jakie kosmetyki zabieram na wyjazd do Kataru? Będę pokazywać każdy oddzielnie. Moja ulubiona konturówka, po prostu kocham, odnalazłam po jakimś czasie w innej kosmetyczce. Oczywiście Touchland, Pumpkin Spice, oczywiście musiałam któryś wybrać, bo wszystkich bym nie mogła zabrać. Mój ulubiony Blueberry Laneige Lip Balm. Płatki pod oczy z Florence. Moje ulubione Lip Duo. I mini mgiełka Sol de Janeiro. Dwa rodzaje naklejek jeszcze. I taki roller z kalendarza adwentowego. W drugiej przegródce jest mój ulubiony korektor i maskara. Jakaś losowa opaska. Przyda się. Jasna pomadka. Ciemniejsza pomadka. I jeszcze ciemniejsza pomadka. Gąbeczki. Pędzel. Rozświetlacz. Róż. I jako ostatnie paletka cieni. Piszcie w kom, czy wy gdzieś wyjeżdżacie. Bye!